Witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym materiale z gry Gwint. Dzisiaj zagramy sobie talią Królestw Północy i będziemy używać umiejętności lidera Gwałtowne Cięcie. Także bez dłuższego przedłużania przejdziemy do gry. Nie będę przedstawiał Wam po kolei tych wszystkich kart, bo myślę, że lepiej będzie, jeśli pokażę Wam ich działanie po prostu w praktyce. Już tam coś znalazło. No, ciekawe co to. Potwory, wampiry.
Czemu miałbym ci pomóc?
No to może być ciekawe dosyć w sumie. Nieczęsto się widuje wampiry, mam takie wrażenie. No i nasz przeciwnik zaczyna. No, chociaż mogę nie wymieniać tej. Dobra, tak. No, mamy karty praktycznie same brązowe w większości, dlatego w tej rundzie raczej szału nie będzie. Nasz lider sobie poradzi z Orianą. Go też nie ma tutaj jakiejś spiny wielkiej.
A mogliśmy to załatwić po dobroci.
Może się udać wygrać. No, przeciwnik też spokojnie zagrywa. Ja od tego syfu tutaj strasznie irytująca jest ta karta niestety. Bruxa. No na razie głównie pod pokrzepienie. Zrobimy tak, a później zagramy naszego Reinardo. Reinard Udo. Bardzo fajna karta swoją drogą. Nasz przeciwnik używa już przewagi taktycznej. Robimy chyba tak.
Jej wysokość jest wyjątkowa.
I gramy to na to. Później będziemy może mogli to rozbić naszym Myrk de Brake. No i czekamy na naszego przeciwnika. Kolejna Bruxa. Że on też nie forsuje zbytnio tej rundy. Spokojnie zagrywa. Jeszcze żadna mocniejsza karta z jego strony nie poleciała.
To jest dosyć niepokojące na dłuższą metę, bo jednak jest ta świadomość, że te lepsze karty wciąż tam u niego są. I być może teraz zacznie je zagrywać dopiero. No, jest to dobra karta, ale nie mamy zbytnio na nią odpowiedzi niestety. Ale po prostu zagramy zaklinaczkę.
Odporność na ogień? Nic prostszego.
My też się trochę wyzbyliśmy naszych beznadziejnych kart. No ciekawe, co nasz przeciwnik teraz zrobi. Być może będzie pas teraz z jego strony. Jednak nie. Czy nam się teraz opłaca to grać? To jest... No to chyba przebijemy. Nie jestem pewien, ale trudno.
Przestrzały zawsze dosięgną wrogów.
Tak, przebijemy to. Używając Walibora. No jeśli on będzie grał dalej, to już kiepskie są na to szanse. No raczej inaczej będzie trzeba pasować. No, chyba nie ma wyjścia. Tak. Nie wygląda to źle na razie. Nasz przeciwnik pod koniec trochę wyrzucił kilka lepszych kart, ale i wygrał dosyć dużą przewagą punktową. No, na razie bardzo dobre karty wpadają. Czy on to będzie grał? Nie sądzę. Co by nam się jeszcze przydało? No na pewno Keira by była taka... O, to nie jest za dobre na razie. A całe szczęście spasowało, dlatego możemy po prostu to rzucić. Pytanie teraz, czy do przodu, czy do tyłu.
Wydaje mi się, że chyba możemy rzucić to do... To są dwie karty, które pójdą do... To możemy też zagrać do przodu. Dobra, to zagramy do przodu. Zastanawiam się, bo to jest dosyć istotna decyzja, jeśli chodzi o Drauga, chociaż może nie aż tak bardzo istotna. O i następna runda. To jest w porządku, to też. To w sumie nie jest najgorsze, ale chyba <clears throat> spróbujemy jednak poszukać czegoś lepszego. No, <laughs> mamy rękę całą złotą. No, chyba jest wspaniale. Chociaż to mi się wydaje, że będziemy w stanie rozbić. A od czego tu zacząć? Bo zaczniemy od maty po prostu. No jednak lepiej <laughs> było zagrać w dół
Łagodzi obyczaje.
tego Vandergrifta, wtedy byśmy mogli od razu Keirę wrzucić, no ale trochę głupia decyzja z mojej strony. Niestety. No, chyba zagramy to.
Polityka mnie nie interesuje.
Później to. No. Coś czuję, że możemy to wygrać. Chyba nie chcę tego tutaj na stole. Tak mi się wydaje, że chyba się pożegnam z tym. Zrobimy to tak. Do widzenia. I później wleci chyba Keira, o ile on tutaj nie zapoda czegoś, co będzie dla nas trochę nieprzyjemne. Ale nie wydaje mi się. Nie. Nie. Panie.
Spełnić twoje najskrytsze marzenia.
No to my chyba zrobimy to tak po prostu.
A teraz coś specjalnego.
No teraz będzie trzeba powoli załączać Drauga, tak mi się wydaje. Czyżby żywa zbroja? Tak jest.
No to chyba Filipa pójdzie na to. Tak. I później Draug. O, tak pod Drauga nam się trochę ustawiła ta pani i pan Karantir. Oriana raczej pójdzie na strzała od Radowida. Tak, to krwawienie jest nawet mi na rękę w tym momencie, bo jak zamienimy to wszystko w draugi, to zniknie, dlatego w porządku w sumie. Jestem jak najbardziej za. No i Oriana też raczej pójdzie się
Moje słodkie dzieci.
akurat. To zrobimy tak. I tak. No idealnie to się układa wszystko w tej rundzie. Nasz przeciwnik raczej tutaj nie ma zbytnio pola do odrobienia tych strat. No, <laughs> tak jak myślałem. Dobra, dziękuję. To szybko przejdziemy chyba do następnej rozgrywki. No chyba Skellige, tak? A nie. Królestwa Północy. No ta talia pewnie będzie gorsza, w sensie moja od jego, ale no my zaczynamy jeszcze. Będzie go trzeba trochę docisnąć chyba. Tak mi się wydaje. No na razie póki co to kart zbytnio nie mamy do dociskania, ale zobaczymy jak to wyjdzie. Nie gram tą wersją, bo jakoś mi się nie podoba, szczerze mówiąc, jakaś jest zbyt taka...
A mogliśmy to załatwić po dobroci.
Nie wiem, jakoś nie podchodzą mi te talie tego typu. Ta jest bardziej taka oldschoolowa moim zdaniem.
No to gramy następnego.
I uśmiech!
A później chyba poleci Reinardo. Reinard Odo.
A gdybym był młotkowym, to co byś powiedziała?
Czy ja chcę to zabić? Chyba tak, chyba chcę. Zawsze to więcej punktów. No to jest mocne akurat.
Za barona!
Teraz trochę żałuję, że zagrałem w tym miejscu tą kartę, ale już trudno.
Baczność!
Robimy tak i teraz leci Reinardo trochę późno,
Przebyliśmy daleką drogę.
ale trudno. On go raczej nie ma już jak ruszyć. No, chcemy wygrać tę rundę, ale no to może być trochę trudne teraz, patrząc na
Prowadzą nas gwiazdy.
to, jak się sytuacja rozwija póki co. Nie opłaca nam się grać maty. Dobra, tam gramy, zobaczymy.
Ach, gdyby tylko w mojej sakiewce nie kończyły się monety.
Ja jakoś się nie boję zbytnio.
Niech twój miecz nigdy się nie stępi.
No, jakoś to leci. Pytanie, czy nasz przeciwnik ma możliwości, żeby nas tutaj dojechać jakoś mocno. Myślę, że ma, tylko pytanie, czy będzie chciał teraz to użyć. No ja tutaj nie mam zamiaru rezygnować z tej rundy, bo jeśli ja ją przegram, to raczej przegram całą grę, dlatego trzeba trochę zaryzykować, mam takie wrażenie. No Filipa to jest mocna karta na ten moment.
Zrobię, co w mojej mocy.
Zagramy Vandergrifta.
No to jest problematyczna karta dla niego, bo ja nawet jeśli mnie przebije, to on będzie musiał iść w drugą rundę. A tego raczej by nie chciał. A ma fajną maseczkę. No chyba na te czasy tego. No nie. <laughs>
Odnajdziemy królewnę! Zwyciężymy!
Nie chciał tego zabić? Czemu? Dziwne. Dałby radę chyba, tak? Znaczy, to jest <clears throat> 7 kart, 7 wzmocnionych, to bez problemu by mi zabił tą kartę. Akurat <laughs> by się udało chyba. Coś pana chyba tutaj poniosło trochę. Ale dziwnie, że sobie zostawił te dwa ładunki. Zaryzykować tą Filipę. Ta, rzucę to. Damy im krótsza runda, to lepiej. Zabij go. Nie! <laughs> Szkoda, szkoda. No to... No.
To może zaboleć!
No jak tam dalej, no co, będę się... Nie wiem, dziwnie.
Zapomnij o smutkach.
<laughs> Śmiesznie trochę ta runda się toczy. Ciekawe, czy będzie chciał użyć tych swoich ostatnich kart. No panie maseczka. Ojej, ty mnie nie przebijasz.
Jak ja przy fasole, to nie ma czego zbierać.
A wiesz, że to zostaje na następną rundę. A, bo jeszcze możesz tego użyć. Mhm. Jeszcze raz. Jeszcze raz. A nie. A. Czy ja coś nie widzę? Halo. No co, no pasuje. <laughs> A co chodzi? Proszę pana. Panie... Co? <laughs> Czemu? Ale beka z niego. <laughs> No jak ja to przegram, to będzie mi głupio trochę.
Fajnie, fajnie, pani Keira. Jeszcze poproszę o Falibora, ok? To nie jest Falibor. No ale nic, nic w to. To chyba patrzymy na to, co on gra. Walimy Sheilę. Walimy Keirę. Oscar. No i ten. I na koniec wyleci balista i... Znaczy to głupio trochę, ale mamy lidera jeszcze. To jest człowiek. Nie wiem, to wygląda dobrze. Nie powiem. No, a to też dla niego wygląda dobrze.
Moja prawnuczka dokona wielkich rzeczy.
<laughs> Ale dobrze to wygląda. Całkiem nie. <laughs>
Doceniam twoją służbę.
Jeszcze idealnie jeden punkt pod Drauga. Ech.
Czuję się zaszczycony.
No i chyba później wleci Draug. To mu da, to jej da pancerz, tak?
Pobłądzić.
To nasz Draug trochę nie będzie jakiś mega. No ale trudno, zobaczymy co on rzuci teraz. Chyba to już tak jest wszystko jedno w sumie. <laughs> Ale dobra runda. Dobra gra. To mi się podoba. Wspaniale. Także widzicie, że <laughs> można coś wygrać tą talią, jeśli nasi przeciwnicy są nawet wspaniałymi graczami, takimi jak Pumpkin albo jak 2-3 Tumbler. Także dzięki za dzisiaj i do następnego.